Cały urok płomieni jest w ich zniewalającym, dziwnym pląsaniu, gdzieś poza kategoriami harmonii, proporcji i miary. Czyż niepochwytne wzloty płomienia nie są dobrym symbolem wdzięku i tragedii, naiwności i rozpaczy, rozkoszy i smutku? Czyż w ich niszczącej przejrzystości, w ich palącej niematerialności nie ma jakiejś lekkości, polotnego zrywu, które są następstwem wielkich oczyszczeń, wielkiego wewnętrznego żaru? Gdybyż tak uniosły mnie poryw i transcendencja płomieni, gdybyż rzuciły mnie w górę ich podstępne, subtelne energie, tak bym zaczął szybować wśród morza płomieni, bym spalał się jakąś eteryczną śmiercią, niby we śnie. Dziwne piękno płomieni kryje się w tym, że dają one złudzenie śmierci wzniosłej i czystej, czegoś jak lazur nieba o brzasku. Czy to nieznamienne, że o śmierci w płomieniach mówimy tylko w związku z istotami uskrzydlonymi, lekkimi i wdzięcznymi? Śmierć w płomieniach kojarzy nam się z opaleniem skrzydeł, ze śmiercią niematerialną. Czyżby tylko motyle umierały w płomieniach? A ci, którzy umierają od ognia, jaki noszą w sobie? Prawdziwe kobiety to te, w których obecności zapominamy o problemach, ideach, kosmicznych niepokojach i metafizycznych udrękach. Człowiekowi szarpanemu metafizycznym niepokojem obcowanie z kobietą przywraca równowagę i daje pocieszenie. Dzięki kobiecie można bodaj przez chwilę napawać się słodką, miłą i czarowną nieświadomością. Zrodzone niemal wyłącznie do kochania, treść całej swojej istoty wyczerpują w miłosnym porywie. Kobiety kochają bardziej niż mężczyźni i cierpią o wiele bardziej od nich. Jednakże podczas gdy mężczyzna z doświadczenia miłości bądź z wielkiego cierpienia wysnuwa myśl albo sens powszechny, dla kobiety pozostaje ono czymś ściśle indywidualnym, nie dającym żadnej projekcji ani pogłębienia w sferze istotowej i wiecznej. Kobieta przeżywa rozkosz bądź znosi ból tak, jakby były one czymś wyłącznie indywidualnym. Nie ma kobiet, które by we własnym, osobistym cierpieniu odkrywały istotę cierpienia. Ponieważ są one zamknięte na wymiar powszechny. Jako istoty z gruntu bierne, swoich subiektywnych doświadczeń nie przekształcają w żaden sposób, nie poddają obróbce, nie przeżywają ich z ową intensywnością, która oczyszcza i uwzniośla, lecz poddają się im całkowicie. Duchowe stany u kobiet nie są twórcze, gdyż obracają się w sferze czysto indywidualnej i akcydentalnej, jako takie są więc pozbawione znaczenia i wartości symbolicznej, niczego nie objawiają. Kobieta jest zwierzęciem niezdolnym do kultury i ducha, ten wszakże, kto ową bezpłodność próbuje wyjaśniać okolicznościami historycznymi, daje dowód haniebnej ignorancji. Kobiety nie stworzyły niczego w żadnej dziedzinie. Jeszcze istotniejsze jest to, że ich dokonania są najmniejsze w dziedzinach, w których trudziły się i działały najwięcej, na przykład w muzyce. Fakt, że właśnie w tej sztuce kobiety, choć oddawały się jej gorliwiej aniżeli mężczyźni, nie stworzyły niczego oryginalnego, skłania mnie do kategorycznego i nieodwołalnego stwierdzenia, iż kobieta nie jest bytem historycznym.
Czyż trzeba jeszcze przypominać, iż nie istnieje żadna oryginalna myśl pochodząca od kobiety, żadne trwałe dzieło sztuki, że te wizualne istoty nie stworzyły niczego w malarstwie, że natomiast wybiły się nieco w paru naukach, z którymi ich kobiece inklinacje nie mają nic wspólnego? W swojej esencji kobieta jest istotą otwartą jedynie na witalne wartości erosa, zamkniętą zaś zupełnie na wartości nadbudowane nad tamtymi albo od nich pochodzące. Lubię kobiety, gdyż przy nich przestaję myśleć i mogę w pełni, acz przez krótki czas, przeżywać irracjonalność. U boku kobiety zapominasz, że cierpisz z powodu ducha, ale przemykasz się ponad dręczącymi dualnościami i powracasz ku praźródłom życia, ku treściom pierwotnym, niepodzielnym, wyprowadzanym jako ekspresje organiczne z irracjonalnej esencji życia. Dla rycerzy nicości kontakt z kobietą może być jedynie drogą, która o ile nawet nie prowadzi do ocalenia, to przecież wiedzie do chwilowego ukojenia, daje zapomnienie i pocieszenie. Wdzięk kobiety łagodzi tragedię mężczyzny. Nie znoszę mędrców, ponieważ są wygodni, lękliwi i wstrzemięźliwi. Nieskończenie bardziej lubię ludzi opanowanych przez wielkie namiętności, które zżerają ich i przyprawiają nawet o śmierć, niż zrównoważone usposobienie mędrców, znieczulające ich zarówno na rozkosz, jak i na ból. Mędrzec nie zna tragizmu namiętności, nie zna strachu przed śmiercią, nie wie też, co to poryw i ryzyko ani barbarzyńskie, groteskowe bądź wzniosłe bohaterstwo. Jego dusza nie wibruje, jest zimna, lodowata. Dlatego przemawia maksymami i udziela rad. On jest za pan brat z transcendencją, jest ponad, i ta postawa wyższości uniemożliwia mu przeżywanie tragedii, skrajnego dramatyzmu i bohaterskiego uniesienia. Mędrzec niczego nie przeżywa i nie czuje, nie pragnie i nie oczekuje niczego. Ustala wszystkie treści życia na jednym, równoważnym poziomie i wyciąga wszelkie konsekwencje z tego zrównania. Jakże za to złożone wydaje mi się istnienie, które, również ustaliwszy taką ekwiwalencję, mimo wszystko nadal zmaga się aż do końca w obrębie pewnych treści. Egzystencja mędrca jest jałowa i pusta, bo zupełnie wyzbyta elementów sprzeczności, antynomii i beznadziei, bo nie zna ona tragizmu wielkich namiętności. Nieskończenie płodniejsza jest ta, która, wyciągając wszelkie konsekwencje, nie przestaje samej sobie zaprzeczać i ciągle na nowo pada łupem organicznych, nieprzezwyciężalnych kontradykcji. Rezygnacja mędrca płynie z wewnętrznej pustki, nie zaś z ognia duszy. Wolę umrzeć od takiego ognia niż od pustki i rezygnacji mędrca.